Garry's Mod. Wkurzający Dementor. O, jaki dzisiaj piękny dzionek. O tak.
Czy był tu Harry Potter?
Nie.
No mam nadzieję.
Dementor, Dementor, pomocy! Moje drzwi. W mordę, moje drzwi. O, dobra. Dzisiaj sobie pójdziemy gdzieś indziej. Tylko gdzie? Jeździ.
Czy był tu Harry Potter?
Mówiłem już, że nie było.
Aby na pewno?
Tak!
Jest pan pewien?
<laughs> Jestem pewien.
No mam nadzieję. Może mi pan powiedzieć, gdzie jest Harry Potter?
Nie wiem, gdzie jest Harry Potter.
Pan improwizuje, czy co?
Nie. A proszę mi powiedzieć, po co panu Harry Potter?
Chcę jego duszę?
Aha. No to y, powinien być chyba w Hogwarcie.
No to lecę.
Moje drzwi! <laughs> Znowu. Okna można zresetować, szkoda, że drzwi już nie. O Jezu. Tak jak wspominałem, chcę gdzieś pójść. Tylko pytanie.
Dzień dobry, czy tu był Harry Potter? Czy był tu Harry Potter?
<laughs>
Czy był? Mówię. Mówię. Czy był tu Harry Potter?
Nie!
Aby na pewno?
<laughs> Tak.
No mam nadzieję.
Dobrze.
Czy był tu Harry Potter?
Po raz tysięczny mówię nie, nie było go tu.
Aby na pewno?
Po raz tysięczny mówię tak, nie, nie było go tu, może pan sprawdzi w Hogwarcie.
Dobrze. Sprawdzę jeszcze w tej szafie. Nie, jednego nie było. Do widzenia.
Kur... Dobrze, że drzwi nie rozwaliła od balkonu. O tak. Dobra, to przemeblu.
Chciałem jeszcze rozwalić.
Ej, może zabarykaduję drzwi, to nie wejdzie.
Czy był tu Harry Potter?
Po raz kolejny miliony raz mówię, że nie, tak na pewno nie było. T tak, jestem pewny. Pan sprawdzi.
Aby na pewno?
<laughs> Tak.
No mam nadzieję. I ma mi pan powiedzieć, jak tu będzie.
Dobrze. <laughs> Moje drzwi! Chyba muszę zamówić na zapas dwadzieścia par. Tak na wszelki wypadek. Dobra, szybko.
Czy był tu Harry Potter?
Kurde! Spytaj się pan kogoś innego.
Tylko pan jest w tym bloku.
Jak to? Cze, to, cze, to czemu się nie wyprowadzili?
Tak to... Nie wiem. A...
Pewnie pan ich męczył.
Chyba tak. A czy był tu Harry Potter?
Nie, nie było.
Aby na pewno?
Na pewno, na pewno, aby na pewno. Sp sprawdźcie pan.
Sprawdzę jeszcze w pan... Tu, tu, nie. Tu. Nie. Tu, nie.
A co za skabanu uciekł?
<laughs> Tak. Uciekł. Goniłem go, ale uciekł. Dobra, do widzenia.
Kur- Moje drzwi. Na szczęście mam na zapas. Dobrze, że mam je na zapas. O Boże mój. Musiał je rozwalić. No kurde, moje. Szybko drzwi, okna i w ogóle.
Dzień dobry. Czy był tu Harry Potter?
Nie noż kurwa, szaleje. Nie, nie było, masz pan lodówkę i wynocha.
Dobra, to ja już sobie wyjdę. Niech pan we mnie nie rzuca, bo pana zabiję.
Jakaś wrona mi się tu przyplątała. W mordę jeża. Dobrze, że żadnych drzwi nie rozwalił, to mnie cieszy.
Dobry, czy był tu Harry Potter?
Nie, nie było!
Aby na pewno?
Tak.
Dobrze, no to sobie pójdę.
Moje kolejna para. Kolejna para, kurwa. W mordę zamówię jeszcze najlepiej tysiąc par. Bo moje drzwi tego nie przecież. Dobrze, że jeszcze drzwi od balkonu stoją, bo bym po prostu nie wytrzymał psychicznie.
Jeszcze czegoś zapomniałem. Co się patrzysz?
<laughs> <laughs>
No. Do widzenia.
Nie wytrzymam. Kury. Dobrze, dobrze, że, że sobie poszedł. Czy to by nie moje beczki na balkonie?
Dobry, czy był tu Harry Potter?
Był!
Gdzie?
Schował się... Yy, schował się daleko stąd.
Dobra, no to idę. Tędy jeszcze wyjdę.
Nie spyta się pan gdzie.
A gdzie?
Proszę. Daleko stąd.
Gdzie? W Hollywood?
Tak.
To lecę. Jakoś tych...
Po prostu wyjdź pan z tymi drzwi.
Nie lubię drzwi.
Bo panu skrzydełko odpadnie.
Niech się pan nie patrzy.
Moja szafa.
No, do widzenia.
Przynajmniej już tu nie wróci. Dobra, skoro już ten pacan poszedł do Hollywooda, to pójdę sobie na kręgle. Naładuję sobie pancerz. trzydzieści pancerza. H P mam pełne, dobra.
Czy był tu Harry Potter?
Mówiłem, że pojechał do Hollywooda.
Nie widziałem go tam.
To może pan... A sprawdzi...
Dobra dusza. No, co pan chciał powiedzieć?
A sprawdzi pan tam za rogiem?
Gdzie?
Tam za rogiem, tam wie pan.
Już sprawdzę?
Nie widać pana. Nic za nic nie widać.
Myślałem, że dementory gdzieś tu fruwają, a nie biegają. I believe I can fly. Od kiedy ja umiem latać? No tak, ja nie umiem latać. Au. Jaka zielona trawka. Nie no.
Czy był tu Harry Potter?
Muszę panu coś pokazać, proszę za mną. Proszę pana, czy widzi pan tu tę trawę?
Widzę.
Dobrze. Proszę stanąć przede mną. Expecto patronum! Zadziałało. Jak zawsze. Ach, dobrze. Skoro...
Czy był tu Harry Potter?
Koleś powinien się zorientować, że ja jestem Harry Potter. Expecto patronum! No i chuj.
Nie udało ci się. Dawaj duszę.
Nie dam duszy.
Dawaj.
Nie dam.
To sobie polecę.
Nie. Jestem w mieszkaniu. Chodź tu, faje, facet. D- dementor. Y, tak, ty, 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 ty jesteś dementorem, tak?
Śmiercią.
Dementorem.
Śmiercią.
Ty jesteś dementorem.
A przez całe życie myślałem, że jestem śmiercią.
Aha. Chodź tu do mnie, facet. Dementor, chodź no tu. Dementor! Chodź no tutaj. Y, wanna we krwi. No dementor, chodź no tu. Expecto patronum! Zadziałało jak zawsze. Ale biasno. Boję się spojrzeć, co z mieszkaniem. Przez tego dementora. Zawiało ostro. Wyjmę różdżkę na, różdżkę na wszelki wypadek. No dobrze, chyba dementor już nie wróci. No dobrze. Drzwi zamkniemy, póki są całe. Różdżkę schowamy i meblujemy od nowa.
Tylko nie to. Tylko nie on.
Czy był tu Harry Potter?
Ja jestem Harry Potter!
Dawaj duszę! Dziękuję.
Nie dałem. Ja nadal żyję, Deklu. Co za dementorzy, nawet nie umieją pracować. O lol. Aż mną poruszyło. Ojej, co się stało? Ojej. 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 Bo się wzruszę. Hermiona, chodź na pomoc. Umiesz się rozprawić z dementorami. Oj, coś myślę, że dementorzy się zbliżają. Takie efekty. To lepiej stąd uciekam, bo jeszcze mnie dorwą. Oj, czuję się jak najarany. Hermiono, Ron, <laughs> Akcjo Hermiona. O, nawet deszcz pada. Dementorzy są blisko. Nawet bliżej niż myślę. Nie ma mnie tu.